Do ciebie i jeszcze jest Wilkowisko, także mikrofon proszę dla Przemka.
Mamy tak, kawę mamy, bo muszę się ocknąć, bo trochę mi się spało.
Przemek, proszę dla ciebie.
I wszyscy już są
No witam, Andrzeju. Dolatujesz do mnie piątka, dziewiątka, bardzo ładna modulacja.
na testach łączności 13 kwietnia.
Nie wiem, z czego lecisz, ale przepięknie. Proszę o raport, mikrofon do ciebie.
Kolego, antenka półfalowa, kurde, komunistyczna. No, a radyjko DX 5000, także tak, no, taki sprzęcior.
Jak ja tam do ciebie dolatuję?
Powiem ci, u mnie masz raport, kurde, piątka, dziewiątka, piątka, ósemka, dobra, no, piątka, ósemka.
No dziękuję bardzo. Przemek Wilkowisko kłania się.
Elegancko, fajnie, dobra, chłopaki, mikrofon dla kogo? Dla Dareczka?
O, moja sprawa. No, także no, jesteśmy w dużym gronie, a ten Rafał w ogóle jest? Czy go dzisiaj nie ma? Rafał, jesteś może? No, chyba go nie ma, chyba go nie ma. Pawle, Pawle, Małomice, czy jesteś przy radiu?
Jestem i nasłuchuję, czekam na swoją kolej.
No to już ci oddaję mikrofon i witam ciebie serdecznie. Mój raporcik dla ciebie, no tak niezbyt mocno to leci jak wtedy, ale ładna w miarę czytelna modulacja, tak 3-5, tak daje siłę sygnału.
Dzięki, dzięki. No wymieniłem ten mikrofon, już mam mikrofon ze wzmocnieniem, nowa bateria, tak, na maksa podkręcony, no wszystko praktycznie na maksa. No i jestem w testach, testujemy, także cały czas przy tym Lincolnie na razie jestem. Ja tu nagrywam, to wam podeślę, zobaczcie, jak to u mnie leci. Was słyszę czyściutko wszystkich, także jest fajnie, a dziwne trochę, że Amek nie dolatuje, no ale dobra, będziemy kombinować, może jeszcze tutaj coś w tych ustawieniach trzeba poprawić, no nie wiem.
A powiedz mi, czy tam twoje okolice, chłopaki tam się coś odzywają? Już miałeś jakieś łączności dzisiaj na tych testach? Bo w sumie się one dopiero zaczęły, ale czy coś tu już tam miałeś jakieś łączności?
Obecnie na razie jeszcze nie. No z Szprotawy, z tego co wiem, to nie ma, bo Wajcha jest chyba za granicą dalej, także był to przed świętami chyba był. Także no tutaj jest Szprotawa jest cicha, nikt nie woła ze Szprotawy, jedynie z wami mam tylko tutaj na zadanie łączność.
Dobra, rozumiem, to pozdrawiamy oczywiście, jak mnie tutaj odbierają chłopaki tam gdzieś Szprotawa, okolice, Małomice. Może Artur Małomice jeszcze będzie, chyba że jest. Artur, jesteś może? No nie ma, nie ma. No, to dzięki za informację, Paweł. Mikrofon, Adrian, dla ciebie, dawno ci nie słyszałem.
Też chyba odskoczył. Przemek, Wilkowisko, jak tam, co tam u ciebie, bo już z tego co słyszę na radiu, to wróciłeś na włości.
No jestem. <clears throat> Przyjechałem wczoraj. Ciężki dzień, cały tydzień wstawałem 3 rano. Lekko jestem jeszcze zmęczony. Jutro wracam znowu, także <clears throat> cały czas w biegu. No i tak to leci u mnie, tak to leci. Praca, dom, praca, dom i co 2 tygodnie ewentualnie troszkę radia. I proszę o raport dzisiejszy.
No dla mnie to tak 5,9, jeśli chodzi o czytelność modulacyjną. Siła sygnału podobna, 5,7, 5,8, tak bym powiedział. No, także ładnie do mnie lecisz, jak zawsze, nie ma żadnych problemów, także jest ok, nie? Nie wiem, tam Adrian był, ale coś chyba się gdzieś urwał. <clears throat> To co, to mikrofon dla Andrzeja, proszę.
Tak?
Proszę, Brek.
Nigdzie się nie urywałem, dalej jestem cały czas.
Nie no, wcześniej tam przekazywałem ci mikrofon. No dobra, to tam, co tam u ciebie? Jak tam, jak tam, jak tam?
A wszystko w porządku, właśnie wróciłem pod chatę, nie? Tylko do domu wejść, umyć się i pewnie pójdę spać albo nie wiem co robić i tyle, no.
Aha, czyli w samochodzie jesteś i z mobila nadajesz.
No tak, dopiero wróciłem do domu, a tak też wczoraj 22, dopiero po 22 do domu wróciłem, nie?
No ale fajnie, że jesteśmy, powiem wam. W sumie Artura brakuje i Rafała, tak? No, bo tak to jesteśmy chyba w komplecie. Maniek, mikrofon dla ciebie.
No, ja tu nagrałem krótki filmik tam, żeby Paweł zobaczył, jak on tam dolatuje do mnie. <clears throat> Modulacyjnie jest tam w miarę, no lekkie szumy, no ale no 5.3, 5.4 bym tak dał, nie więcej. No tutaj wypala mi do siódemki, 7, czasami 8, także nie jest źle. No, także wywołujemy dalej, może wejdziemy na wstęgi i na wstęgach gdzieś tam pokrzyczymy. Ja nie wiem, to 12 była chyba kanał, nie? USB.
Aska.
To dobra, to co panowie, na chwilę idziemy na 12 i krzyczymy, nie? A ja kończę nagrywać, bo to wszystko pójdzie na YouTube'a dzisiaj z tych fajnych testów, bo jest z kim tu pogadać i testy porobić. Dobra, to przechodzimy na kanał 12 w USB.